Cześć, z tej strony Kasia i Bartek. Witamy w naszym podcaście, w którym rozmawiamy o zdrowym podejściu do życia, tematach związanych z codziennością i dbaniu o siebie. W dzisiejszym odcinku chcielibyśmy opowiedzieć o naszych ulubionych aplikacjach, których używamy na co dzień. Zdajemy sobie sprawę, że obecnie ich wybór na rynku jest ogromny, dlatego postanowiliśmy ułatwić Wam zadanie i zaproponować dziesięć aplikacji, które według nas są warte uwagi. Mamy nadzieję, że skorzystacie z rekomendacji i Wasze codzienne czynności będą wykonywane szybciej, łatwiej i przyjemniej. No to co, zaczynamy.
Zaczynamy i może ja zacznę od aplikacji, e, która nazywa się Habit Tracker. Jest to aplikacja, która pomaga nam budować nawyki. Na początku wybieramy, jaki nawyk chcemy w sobie wyrobić. Możemy wybierać z wielu wbudowanych przykładów, takich jak bieganie, medytacja, czytanie książek, picie wody i wiele innych. Możemy też stworzyć inny nawyk, którego nie ma na liście. I niedawno też dodali funkcję rzucania złych nawyków, co wygląda całkiem spoko, ponieważ żeby zbudować w sobie jakiś dobry nawyk, trzeba często pozbyć się tych złych. Po wybraniu tej opcji zaznaczamy szczegóły, na przykład jak często chcemy ten nawyk wykonywać w tygodniu czy ile razy dziennie i jak długo ma trwać. Możliwości wyboru jest wiele i zaznaczamy też, kiedy ten nawyk chcemy wykonywać i możemy ustawić powiadomienie, które będzie nam przypominało o tym, że należy wykonać daną czynność. I możemy przeglądać też statystyki tygodniowe, miesięczne i roczne, co daje fajny obraz i pokazuje nam, jaki robimy progres. Ja używam aplikacji Habit Tracker na iOS-a i ją polecam, ale jest też wiele podobnych rozwiązań, jak na przykład Productive, Habitty czy Structured i inne. Na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Ja używam darmowej wersji tej aplikacji, jest w zupełności wystarczająca. Na dobrą sprawę można też to robić za pomocą kartki papieru, co też próbowałem, ale jednak apka na telefon jest dość wygodna.
Nie wiedziałam o tej opcji z tymi e, złymi nawyk- nawykami. Jest to w sumie bardzo fajny pomysł, skoro trzeba jakieś złe nawyki porzucić, żeby budować te dobre. Także mega spoko.
Tak, właśnie to dość nowa rzecz i jeszcze jej nie używałem, ale, ale wydaje się właśnie całkiem, całkiem spoko.
Fajnie, fajnie. Ja przejdę do kolejnej aplikacji. Jest to aplikacja Spendee. Wspominaliśmy już o niej w pierwszym odcinku.
Ja ją poznałam e, dzięki Bartkowi. E, dzięki niej możemy śledzić nasze wydatki oraz wpływy. Osobiście uważam, że jest to bardzo przydatna apka, nie tylko dla osób, które chcą oszczędzać. Zanim zaczęłam jej używać, często pieniądze uciekały mi przez palce i nie wiedziałam, na co je wydaję. W skrócie opowiem, na czym to wszystko polega. W każdym miesiącu wpisujemy swoje dochody i różnego typu wpływy oraz rejestrujemy każdy wydatek. Wiem, że na początku może się to wydawać uciążliwe, ale ja osobiście używam tej aplikacji już około dwa lata i jest to dla mnie automatyczna czynność. Kupuję coś i od razu wpisuję ten wydatek w Spendee. Myślę, że jest to lepsza opcja niż wpisywanie wszystkich wydatków, na przykład pod koniec każdego dnia. Często używamy gotówki i karty i można się pomylić, a wpisane dane będą nie do końca dokładne. Wiem, że w wersji premium tej aplikacji możemy posiadać parę portfeli, porównując do bezpłatnej, z której my korzystamy. Przykładowo można wtedy śledzić wydatki ze swojego osobistego konta oraz dzielić portfel z partnerem lub rodziną. Dodatkowo można podłączyć do aplikacji swoją kartę płatniczą, co oszczędzi nam każdorazowego wpisywania płatności w aplikację, więc myślę, że jest to bardzo wygodne. Według mnie jest to jedna z lepszych aplikacji dla osób, które chcą zadbać o swoje fundusze oraz chcą wiedzieć, na co przeznaczają swoje pieniądze. Dzięki niej w bardzo łatwy sposób można zwiększyć swoją świadomość, co może nam pomóc w oszczędzaniu i osiąganiu celów finansowych.
I też e, można połączyć tą aplikację z pierwszą aplikacją i e, w Habit Trackerze wyrobić sobie nawyk właśnie oszczędzania i wpisywania tych wydatków, co mi się wydaje, że może właśnie nam pomóc w oszczędzaniu pieniędzy, ponieważ to, jak wspomniałaś, że wpisujesz ten wydatek za każdym razem w tą aplikację, no to u mnie to działa na takiej zasadzie, że trochę mnie blokuje przed takimi impulsywnymi zakupami, bo wiem, że to będę musiał wpisać i później będę widział, ile jest, że przepływy pieniężne są mniejsze i jednak już tak stwierdzam, że może nie do końca tej, tej rzeczy potrzebuję.
Tak, bo zapomniałam jeszcze wspomnieć, że tam są wykresy i widać, kiedy nasze wydatki przekraczają nasze dochody, co też w sumie jest spoko, bo można wiele osób uświadomić, ile pieniędzy tak naprawdę wydają.
Więc i na jakie rzeczy
I na jakie rzeczy, bo też możemy sobie tam podzielić na różne kategorie.
dokładnie. Także jak ja patrzę, ile wydam na zakupy, to często boli mnie głowa <laughs> i już więcej po prostu nie kupuję do końca tego miesiąca.
Kolejną aplikacją jest Pocket. To aplikacja, która pozwala nam przechowywać treści internetowe na później, czyli na przykład spodobał nam się jakiś artykuł, ale w danej chwili nie mamy czasu na jego przeczytanie, więc wrzucamy sobie to do Pocketa. Jak będziemy mieć czas, to wtedy sobie przeczytamy wszystkie artykuły, które wcześniej zapisaliśmy. Już nam nie uciekną i to nie muszą być tylko artykuły, ale tak naprawdę można zapisywać prawie wszystko, bo filmiki na YouTubie, posty na, na blogu, strony internetowe i możemy sobie tymi treściami zarządzać, dodawać jakieś tagi, za-, zakreślać, jeśli ktoś by chciał. I wersja bezpłatna jest wystarczająca. W ramach niej można, możemy bez limitu zapisywać treści. Pocket ma też fajne rozszerzenie w przeglądarce Google Chrome. I jeśli jesteśmy na danej stronie internetowej, na przykład przeglądamy sobie jakiegoś bloga i nas zainteresuje, to możemy sobie jednym kliknięciem zapisać to na później. Jest też wiele alternatyw, takich jak Raindrop kropka i o czy Instapaper. Też, też warto zwrócić na to, na to uwagę. Jednak ja korzystam głównie z Pocket i jest to fajne rozwiązanie. I <laughs> może minus taki jest nie do końca tej aplikacji, ale bardziej mojego podejścia, że bardzo dużo tam wrzucam rzeczy, ale nie do końca później to czytam, bądź mam czas, żeby tam zaglądać, ale jeśli już mam jakąś chwilę, żeby coś zaglądać, mam, mam chwilę, żeby coś przeczytać, no to tam zaglądam i, i sobie czytam właśnie w wolnej chwili. Po prostu te wszystkie artykuły, które mi, mnie zainteresowały, a wiem, że jakbym je nie zapisał, no to by mi gdzieś tam uciekły.
Tak, i myślę, że twoje podejście jest lepsze niż moje, ponieważ ja mam otwartych dwadzieścia kart przykładowo, jak nie więcej.
Jak nie więcej.
I dokładnie to, co powiedziałeś, później mi to ucieka. Ja sobie szukam czasem tych artykułów w historii, ale wiadomo, nie zawsze człowiek o tym pamięta i często jakieś fajne treści mi uciekają. Także myślę, że skorzystam z tej aplikacji. A ja z kolei chciałabym przejść do Notion. Jest to przede wszystkim aplikacja do robienia notatek. Dodatkowo można tworzyć tutaj listy zadań, wspólnie pracować nad różnymi projektami, dodawać tabele, bazę danych i korzystać z pomocy sztucznej inteligencji. Ponieważ Notion rozwija się dość dynamicznie, zapewne oferuje wiele innych rzeczy, których tutaj nie wymieniłam.
I przykładowo przygotowanie naszego podcastu robimy właśnie w Notion. Mamy tam listy wszystkich odcinków, nasze notatki, możemy wspólnie pracować z różnych urządzeń na danym dokumencie. Aplikacja działa bardzo sprawnie i doświadczenie użytkownika jest moim zdaniem na wysokim poziomie. Wcześniej korzystałam z innych rozwiązań i Notion najbardziej mi odpowiada. E, używam również bezpłatnej wersji tej aplikacji. Alternatywnymi e, aplikacjami mogą być w tym przypadku Evernote czy Microsoft OneNote.
E, tak, Notion to jest bardzo fajne rozwiązanie. Ja też wcześniej korzystałem z różnych e, właśnie rozwiązań i aplikacji, e, czy właśnie z Evernote'a, czy z notatek iPhone'owych, ale jednak nic mi tak fajnie nie, nie grało jak Notion. I mi się wydaje, że to właśnie może być przez tą możliwość kustomizacji różnych rozwiązań w tym, w tym urządzeniu. Też taki próg wejścia jest dość niski, fajnie, fajnie to wszystko wygląda. Fajnie też mieć wszystkie rzeczy w jednym miejscu.
No i oczywiście od kogo znam tą aplikację? Od pana naprzeciwko. <laughs> Nie no, bardzo fajna aplikacja.
Tak.
Teraz też bardzo często z niej korzystam i mam pewność, że żadna moja myśl mi nie ucieknie.
Taki drugi mózg.
Dokładnie.
Ale przejdźmy dalej i następną aplikacją jest Overcast. Jest to moja ulubiona aplikacja do słuchania podcastów. Od Spotify różni się przede wszystkim tym, że są tam tylko podcasty, więc jeśli chcemy tylko słuchać podcastów bez muzyki, no jest to całkiem fajne rozwiązanie, ponieważ ja często szczerze się gubię na Spotify, bo ta sekcja podcastowa jest tak schowana i trzeba czasami się naszukać, żeby ją odnaleźć, bo tak jak od początku Spotify jest głównie nastawiony na słuchanie muzyki, te podcasty się bardzo rozwijają na Spotify.
W sumie tak.
Chociażby jakiś czas temu Joe Rogan, jeden z najpopularniejszych podcasterów, podpisał umowę, że, że będzie nagrywał tylko dla Spotify, tylko jakby na tej platformie i ogólnie no, bardzo się rozwija ta platforma pod tym kątem, więc mam nadzieję, że ta sekcja będzie jakoś taka bardziej widoczna w przyszłości i też właśnie taka bardziej intuicyjna. Podoba mi się też to, że mogę sobie tworzyć listy, w które mogę grupować podcasty w Overcastie. Na przykład obserwuję kilka podcasterów, którzy mówią o finansach i tworzę sobie listę finanse. I za każdym razem, jak wyjdzie ich nowy odcinek, to ląduje w tej właśnie liście. Więc jeśli chcę sobie coś posłuchać o finansach, to wchodzę właśnie w tamto miejsce. I tak samo można tworzyć inne tematyczne listy. I działa to naprawdę bardzo fajnie i super jest ta aplikacja dla osób, które słuchają dużo podcastów, bo na przykład jak masz ochotę na jakieś luźniejsze podcasty, a faktycznie masz kilka takich podcastów, które obserwujesz, no to wchodzisz sobie do tej kategorii luźniejszej i tam możesz sobie tych podcastów posłuchać. I sama aplikacja też jest super szybka. Są tam dwie ciekawe funkcje, których nie ma na innych platformach. Jedna to Voice Boost, czyli podnoszenie dźwięku, ale bez utraty jakości. Przynajmniej jak na razie takie wrażenie odczułem. A druga to Smart Speed i polega na tym, że jak słuchamy jakiegoś podcastu, jest dużo przerw. Kiedy ktoś nie mówi, jest właśnie cisza, jak teraz, <laughs> to wtedy ta funkcja redukuje ten moment i jesteśmy w stanie przesłuchać coś szybciej. Nawet widziałem, że Overcast podaje statystyki, ile czasu zaoszczędziliśmy dzięki tej funkcji, bo automatycznie możemy szybciej dany odcinek skończyć.
No to ciekawe bardzo.
Mm, tak. Jedyny minus, jaki widzę, to brak wersji aplikacji na komputer. Znaczy jest jakaś wersja, przynajmniej do niedawna była wspierana, ale działa bardzo źle, więc tutaj jedyne, jedyną opcją jest ta, ta wersja na, na telefon. Są też różne alternatywy, jak Castro, Pocket Cast, czy właśnie wcześniej wspomniane Spotify, Apple Podcast, czy Google Podcast, które są jednymi z najbardziej popularnych rozwiązań, ale te inne, mniejsze aplikacje, jak na przykład Overcast, też są bardzo ciekawe.
Mhm. Też podejrzewam, że nasz podcast najczęściej słuchany jest na Spotify'u, ale oczywiście jest on też dostępny na wszystkich innych aplikacjach, także jeśli komu wygodnie, zachęcamy też na inne platformy. Kolejną aplikacją na mojej liście jest Todoista. Jak sama nazwa wskazuje, aplikacja służy do tworzenia list zadań. Taka lista pomaga mi pamiętać, co danego dnia muszę zrobić i tak szczerze nie ma tutaj większej filozofii. Tworzymy tam projekty, listy zadań na konkretną datę i po prostu odhaczamy te rzeczy. Fajne jest również to, że można wpisywać powtarzalne czynności i zaprogramować tak aplikację, żeby na przykład co miesiąc przypominała nam, że musimy zapłacić rachunki albo zmienić soczewki, więc na dobrą sprawę można też ją zastosować do budowania jakichś nawyków. Mamy w tej aplikacji razem z Bartkiem projekt zakupy i jest to lista zadań współdzielona. Jeśli zauważę, że brakuje nam w domu jakiejś rzeczy, to dodaję to do listy i kiedy idziemy na zakupy, to pamiętamy, co dokładnie musimy kupić. Jest to też bardzo dobre narzędzie, jeśli mamy tendencję do prokrastynacji czynności. Jeśli wiem, że muszę zrobić jakąś rzecz, to wpisuję ją w to-do listę i wisi ona tam tak długo, dopóki jej nie skończę. Myślę, że jest to dobra motywacja, jeśli ktoś nie lubi mieć wielu zadań i lubi odhaczać rzeczy. Jest to, powiedzmy, satysfakcjonujące, tak jak na przykład dla mnie.
Jest to satysfakcjonujące, to potwierdzam, ale dla mnie też jest to czasami katorga, ponieważ wiem, że dane rzeczy chcę zrobić i sobie je wpisuję na, na to-do listę faktycznie, chociaż nie zawsze każda ma taki wysoki priorytet, ale jednak um, to, że to siedzi i siedzi i czasami męczy na przykład na koniec dnia, że tego nie zrobiłem, e, jednak czasami też warto odpuścić i po prostu zrobić to następnym razem w wolnej chwili.
Tak, ja się też złapałam na tym, że ja zapisuję tam czynności, które mam zrobić i wiem, że ja tego nie dam rady zrobić na przestrzeni powiedzmy nawet tego miesiąca. One mi tam wiszą, żebym ja po prostu o tym pamiętała gdzieś z tyłu głowy. Nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie, aczkolwiek pracuję nad tym i nie denerwuje mnie to <laughs> tak jak wcześniej. Alternatyw tej aplikacji jest wiele, zaczynając od zwykłej kartki papieru, przez Trello, Asana, TickTick i inne. Tak jak wcześniej wspomniałam, również w Notion możemy sobie tworzyć listę zadań i działa to też całkiem dobrze.
Następną aplikacją, już siódmą na naszej liście, jest Loora. Jest to moje niedawne odkrycie. Jest to aplikacja do nauki języka angielskiego poprzez mówienie. I najciekawsze w tym jest to, że rozmawiamy ze sztuczną inteligencją. Możemy jak na razie wybrać dwa tryby. Jeden to lekcja klasyczna, a drugi to odgrywanie roli. I w pierwszym przypadku jest to taka luźna rozmowa na, na temat wybrany przez A I. W trakcie rozmowy możemy temat zmienić w dowolnej chwili poprzez, um, kon-, poprzez jakby samą konwersację, to, że powiemy, że chcemy rozmawiać na jakiś temat, lub poprzez kliknięcie w odpowiednią ikonkę w czacie. I do wyboru jest kilka tematów, na przykład praca, hobby, podróże, filmy. I przed rozpoczęciem konwersacji mamy zawsze słówko dnia, które musimy użyć podczas rozmowy. Możemy odtwarzać ponownie to, co powiedziała nam Loora, nawet, za, nawet ze zwolnionym tempem. I fajne, a zarazem <laughs> przerażające jest to, że nie czuję się, jakbym rozmawiał z A I, tylko z normalną osobą. W sensie, że ta Loora nie jest głupia i konwersacje są dość ciekawe. I dobrze wychodzi jej zadawanie kolejnych pytań w oparciu o to, co powiedzieliśmy wcześniej. I możemy też wybrać opcję odgrywania roli. I mamy tam do wyboru jak na razie rozmowę o pracę, poznawanie nowych osób i, i odgrywanie prezentacji, z tego co pamiętam.
I podoba mi się to, że za każdym razem jak coś powiem, to aplikacja wyświetla to, co powiedziałem i to, co Loora powiedziała w formie jakby takiego czatu. I jeśli popełnię jakiś błąd gramatyczny, to mogę sobie kliknąć w tą wiadomość i zobaczyć, co było nie tak. I tak samo działa to z wymową. Aplikacja zakreśla słowa, które były wypowiedziane nie do końca poprawnie i uczy, jak poprawnie je wymawiać. Możemy sobie sami później kolejny raz te słowa mówić i procentowo aplikacja nam wyświetla, jaki mamy procent, powiedzmy, poprawnej mowy tego słówka. To akurat jeszcze tak nie działa dobrze. Często ta aplikacja się myli, jeśli chodzi o właśnie to, to poprawianie tej wymowy, ale może z czasem to poprawią. I wiem, że gadanie ze sztuczną inteligencją zamiast z normalnym człowiekiem może wydawać się dziwne. Jednak moim celem przede wszystkim było poprawienie płynności w mówieniu i ta aplikacja mi to daje. Poprzez piętnaście minut codziennej konwersacji zaobserwowałem jakiś progres. Wiadomo, że lepiej byłoby rozmawiać z native speakerem i tak też robiłem na początku. Jednak podoba mi się w tej aplikacji to, że mam tą elastyczność i w każdej chwili, jak mam ochotę i czas, to mogę sobie pomówić po, po, po angielsku i nie muszę jakby specjalnie się umawiać. Koszt subskrypcji rocznej Loory to niecałe trzysta złotych. Jeszcze nie testowałem innych alternatyw, bo te takie rozmówki właśnie ze sztuczną inteligencją i nauka języka to, to dopiero jednak się rozwija, jednak jakieś tam rozwiązania już są. Ale tą aplikację mogę polecić, jak ktoś też chciałby więcej mówić po, po angielsku.
Tak, i myślę, że to jest przede wszystkim oszczędność, ponieważ na te prywatne lekcje też wydawały się niemałe sumy. I też wydaje mi się, że no okej, nie rozmawiamy z człowiekiem, ale robisz właśnie to po to, żeby później z kimś porozmawiać. Także jest to w dobrej wierze i wydaje mi się, że bardzo fajnie, że powstała taka aplikacja i chętnie bym skorzystała takiej, z takiej Loory w wersji hiszpańskiej, ale szukałam i póki co nie ma takiego zamiennika, ale wydaje mi się, że to tylko kwestia czasu.
Tak. Pewnie za niedługo będzie. Trochę, trochę to jest przerażające jednak, tak jak ktoś sobie pomyśli, że a to w przyszłości nasze dzieci będą rozmawiać ze sztuczną inteligencją, a nie z kolegami, ale jakby właśnie to nie o to chodzi. Najważniejsze są takie relacje międzyludzkie, ale jeśli chodzi o po prostu elastyczność i możliwość nauczenia się w wolnej chwili, kiedy właśnie nie otaczają nas ludzie, no to jest całkiem spoko.
Ponieważ właśnie jakby można to wykorzystać w, później w rozmowach z innymi osobami z innych krajów świata, tak jak, tak jak mówiłaś wcześniej.
No, dokładnie. Też sobie wyobrażam, że piętnaście minut dziennie to każdy znajdzie taki czas, a jednak na korepetycję trzeba by się było umawiać z wyprzedzeniem na konkretną godzinę, no i nie czarujmy się, to by nie byłoby też codziennie.
Mm. No tak.
Także tutaj też budujemy regularność w tym wszystkim. Przejdę do kolejnej aplikacji, jaką jest Splitwise. Jest to apka do dzielenia się wydatkami z innymi. Jej celem jest zaprzestanie podkreślania, kto jest winien komu. Możemy w, w niej tworzyć grupy z osobami, z którymi dzielimy wybrane koszty. Przykładowo Splitwise mogą używać współlokatorzy, którzy dzielą czynsz i rachunki za mieszkanie, przyjaciele i współpracownicy, którzy często wychodzą na lunch lub na kolację, albo pary dzielące się kosztami w związku. Osobiście używam Splitwise do organizowania grupowych rachunków za budżety domowe, wycieczki i podobne. Najbardziej jest to przydatne na wspólnych wakacjach. Wiele osób nie lubi się dopominać o pieniądze oraz należności i często jest to sytuacja niezręczna i krępująca. Myślę, że ta aplikacja jest sposobem na zmniejszenie stresu i uniknięcie takich sytuacji. Także bardzo polecam z niej korzystać.
Bardzo fajna aplikacja i super się sprawdza na jakichś wyjazdach, e, wycieczkach. Mm, Przejdę do przedostatniej aplikacji i są to Zdrowe Zakupy. Jest to aplikacja, która powie nam, czy dany produkt możemy zjeść, czy lepiej go unikać. I polega na tym, że jak jesteśmy w sklepie, to skanujemy przez apkę kod kreskowy jakiegoś produktu i dostajemy informacje takie jak składniki, wartości odżywcze i alternatywy. I widzimy też podsumowanie danego produktu. Każdy produkt dostaje za coś punkty w skali e, od zera do stu. I jest to robione na podstawie informacji, o których właśnie przed chwilą mówiłem. Możemy też przeglądać historię produktów, e, które skanowaliśmy wcześniej. I jak sobie zerknę na moje ostatnie skanowanie, to <laughs> widzę szybkiego śledzika w sosie śmietankowym.
<laughs>
<laughs> I aplikacja powiedziała mi, żeby ten produkt e, ograniczać.
No widzisz,
E, tak, oraz to, że jest niewskazany przy cukrzycy i przy nadciśnieniu. Ale e, z tego co pamiętam, to aplikacja również podała mi alternatywy. I na przykład był inny śledzik z innej marki, który już był e, taki, powiedzmy, e, lepszej jakości i mógłbym, e, mógłbym go już wtedy zastanowić się i zjeść.
korzystniejszy.
I fajne jest to, że mm, co jakiś czas aplikacja też nam wysyła powiadomienia, Jeśli na przykład wycofano jakiś produkt albo, czym, albo w czymś na przykład pojawiła się salmonella. I dodatkowo w apce możemy znaleźć ciekawe artykuły, coś w stylu jak zdrowo smażyć, albo jakie owoce czy warzywa jeść o danej porze roku, i czy porównania różnych słodzików. No tematów jest dużo i, i, i są dość ciekawe oraz aplikacja jest, jest darmowa, więc warto skorzystać, być bardziej świadomym po prostu produktów, które kupujemy.
Dokładnie. My też wspominaliśmy we wcześniejszych odcinkach, że staramy się wybierać produkty mało przetworzone i ta aplikacja jest idealna do tego, ponieważ czasem coś, co się z pozoru wydaje zdrowe, niekoniecznie takie jest. Przykładem są chociażby fit batony, a bułka zapakowana do burgera, która wygląda chemicznie, może mieć całkiem fajny skład, także polecam wypróbować na kolejnych zakupach. I ostatnią aplikacją, jaką przygotowaliśmy na dzisiaj, jest również związana z jedzeniem. Jest to aplikacja Too Good To Go bądź Foodsi. Myślę, że wiele osób może już znać tę aplikację. Służy ona do ratowania jedzenia, którego nie udało się sprzedać danego dnia przez restauracje, sklepy czy kawiarnie. Często jest to paczka niespodzianka, nie wiemy dokładnie, co znajdziemy w środku. I działa to w następujący sposób. Kiedy już zainstalujemy aplikację, możemy przeglądać dostępne paczki w wybranym przez nas mieście. Po opłaceniu zamówienia jedzenie czeka na nas w wybranym miejscu za o wiele niższą cenę. Często jest to około pięćdziesiąt procent ceny początkowej. początkowej. Korzystanie z tej aplikacji jest dobrym wyborem dla osób, które nie mają żadnych ograniczeń w diecie, ponieważ, tak jak wcześniej wspomniałam, wybrana paczka jest niespodzianką i do końca nie wiemy, co znajdziemy w środku. Jeśli mamy alergię lub nietolerancje pokarmowe, trzeba dokładnie przeczytać, co można znaleźć w danej potrawie. W większych miastach wybór placówek jest bardziej różnorodny, więc myślę, że każdy powinien znaleźć coś dla siebie. Dodatkowo zapobiegamy marnowaniu jedzenia, co jest bardzo na plus. I dodatkowo kupujemy je w przystępnej cenie. Także nic tylko korzystać. I Foodsi jest aplikacją, która działa tylko w Polsce, natomiast Too Good To Go możemy używać również za granicą.
Tak. Focaccia, rogaliki za dziesięć złotych zamiast czterdzieści złotych. Jeszcze dodatkowo nie marnujemy jedzenia, także warto, warto korzystać. Mówię właśnie o ostatniej paczce, którą zamawialiśmy.
Tak, znaleźliśmy taką super rzemieślniczą piekarnię obok nas, gdzie no ceny są po prostu no dość wysokie, ponieważ jest to dobrej jakości pieczywo. I paczkę z czterdziestu złotych kupiliśmy za czternaście i mieliśmy pieczywo w zasadzie na cały tydzień, ponieważ potem go zamroziliśmy. Także warto naprawdę czaić się na okazję. I dodatkowo w tej aplikacji możemy sobie zaznaczyć serduszkiem nasze ulubione placówki. Mamy taką specjalną zakładkę, pomaga nam to w szukaniu, przewijaniu, także nie musimy szukać, mamy to wszystko w tej zakładce.
I to właśnie było dziesięć naszych ulubionych aplikacji, z których korzystamy na co dzień. I dziękujemy Wam za przesłuchanie tego odcinka.
Zachęcamy jak zawsze do subskrypcji naszego podcastu. I jeśli chcecie się podzielić z nami opinią na temat tego odcinka lub macie jakiś inny temat, to możecie do nas pisać na Instagramie oraz na naszego maila kontakt małpa los spideros kropka com. Wielkie dzięki.
Trzymajcie się i do, do usłyszenia.
Cześć!
Cześć.